No cześć, z tej strony Neyvard i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co zostało zmienione w patchu 3.27c do Path of Exile. Wyszedł on wczoraj wieczorem i wielu wyczekiwało tego patcha od kilku dni, tak więc omówimy sobie, jak to wygląda, żebyście wiedzieli, co dzieje się w grze. Bez przedłużania przejdźmy do konkretów. Dodano ponad 80 nowych Fallborn Unique itemów, które możliwe, że stworzą nam jakieś nowe buildy albo przynajmniej komba do obecnych buildów. Oprócz tego zwiększono ilość Graftblooda, którą będziemy dostawać w breachach, będzie to średnio na mapach 8.3 około 50% więcej, w jakichś Hive Fortressach będzie to 25% więcej Graftblooda, tak więc jest to całkiem spora liczba. A samo wykluwanie przedmiotów w Genesis Tree jest teraz tańsze o około 40%, tak więc będziemy mogli sobie overall wykluwać tych itemów dużo więcej. Same Womb Gifty, które wykluwamy, możemy teraz też sprzedawać 3 do 1 u vendora, żeby dostać jakiś jeden losowy, tak więc te wszystkie niepotrzebne, które normalnie byśmy skipnęli na mapie, możemy teraz podnosić, żeby je zwyczajnie sprzedawać i dostać coś bardziej przydatnego. Ilość mobów z Breacha na mapach również została zmieniona. W Breach Hive'ach będziemy teraz spotykać znacznie więcej mobów, tak więc powinno to też wpłynąć na sam loot z tego encountera, będzie on bardziej opłacalny do robienia i też nieco wygodniejszy, gdyż zmieniono to, w jaki sposób niszczymy ściany. Będziemy mieli teraz skilla, który automatycznie wypuszcza falę ognia dookoła nas, kiedy w takim Breach Hive'ie podejdziemy do miejsca, w którym spawnują się fale przeciwników. Niszczy to wszystkie ściany w zasięgu 7,5 metra, tak więc czyszczenie tych ścian będzie dużo wygodniejsze i nie będzie już takie uciążliwe jak wcześniej. Tak więc jeżeli chodzi o Breacha, lekki buff po prostu loota, łatwiejsze wykluwanie przedmiotów, no i nieco quality of life tak naprawdę. Natomiast wszyscy najbardziej raczej czekali, jeżeli chodzi o ten patch, to na zmiany skarabów i o tym pogadamy sobie teraz, tak więc przeskoczmy do gry, żeby omówić to, co się zmieniło. Pokażę teraz wszystkie skaraby, które zostały zmienione w tym patchu i pomysły, jak można je wykorzystać. Po pierwsze będzie to Scarab of Divinity, jego limit został zwiększony do 3, a także ilość mobów, które będą Pantheon Touched po włożeniu go, została zwiększona z 2 do 3. Tak więc możemy mieć teraz nawet 9 rare mobów, jeśli włożymy je 3 i wydaje się on bardzo silny, szczególnie w kombie z Scarab of Nemesis, który również został zmieniony. Wcześniej był to limit do 1, natomiast teraz mamy limit 2, czyli możemy dołożyć sobie 4 mody na rare mobach. Wcześniej ta strategia była wykorzystywana do tego, żeby farmić sobie skaraby na tierach 17, na takim fortressie przykładowo. Wrzucało się dwa razy Adversaries, dwa razy Scarab of Divinity i raz Nemesis. Teraz po tych zmianach prawdopodobnie będzie się wrzucało je troszeczkę inaczej. Dwa Nemesis brzmią bardzo kusząco, szczerze mówiąc, 4 mody to jest całkiem sporo. Trzeba będzie przetestować, gdzie tutaj znaleźć złoty środek, ile którego skaraba wrzucić. Podobnie jak we wszystkich tych strategiach, ja oczywiście będę to prawdopodobnie testował na streamie, tak więc możecie przejść się do mnie na Twitcha i zostawić tam followa, link macie w opisie.
Następny skarab, który został zmieniony, to Titanic Scarab of Legend. I tutaj podobnie jak Nemesis mamy 4 dodatkowe modifiery na unique mobach, jednak wystarczy wrzucić jeden skarab. Już wcześniej farmienie tych unique mobów było dość popularne, mogliśmy to robić na różne sposoby. Przykładowo będzie to Allflame of Kulemak, który dodaje nam Syndicate Unique moby na mapie. Może być to Domination Scarab of Terrors, który powoduje, że przy shrine'ach na naszej mapie respi się Unique Boss, albo Scarab of Pandemonium, który ma 15% szans na zastąpienie każdej paczki na naszej mapie na Unique Bossa. I dzięki temu Scarabowi wszystkie takie Unique moby na mapie będą miały 4, a nie 2 dodatkowe modifiery, jak mogliśmy to zrobić wcześniej. I w połączeniu z takim jeszcze dodatkowo Titanic Scarabem zwykłym, który nam dodaje więcej Quanta Rarity na takich właśnie Unique mobach, możliwe, że będzie to całkiem dobra strategia do przykładowo farmienia uników, jak to było wcześniej z Kulemakami, tak więc to jest zdecydowanie warte sprawdzenia. Następny skarab to Bloodlines, on już był wykorzystywany w tej lidze dość często, farmiło się go z Blightem, gdzie wrzucało się Invigoration i Blight Heart. Natomiast teraz Horned Scarab of Bloodlines dodaje dodatkowo jeden mod na Magic Mobach. Wcześniej było to tylko 150% zwiększona ilość Magic Mobów, natomiast ten dodatkowy modifier daje całkiem sporo, jest to oczywiście dużo więcej loota, jeżeli chodzi o te Magic Moby, które będziemy zabijać na mapie, więc farmienie go nabiera jeszcze więcej sensu przy takim Blighcie, gdzie jest bardzo dużo mobów i tak naprawdę z tego Blighta później loot wysypuje się całkiem, całkiem spory. To, co będziemy tu farmić, też pozostaje do przetestowania. Wcześniej były to mapy Influenced albo jakieś T17, możliwe, że dalej to będzie dobre. Natomiast można przetestować Scaraby, można przetestować zwykłe currency. Legion Scarab of Eternal Conflict dostał buffa. Teraz każdy ten mob, którego wybijemy ze Stasis po raz kolejny, będzie miał około 30% więcej nagród niż poprzednio. Tak więc jest to taki zwykły buff, który powoduje, że ta strategia będzie po prostu nieco lepsza. Podobnie jak Abyss Scarab of Profound Depth, który powoduje praktycznie coś podobnego. Za każdy pit, który otworzymy, wszystkie następne moby będą miały więcej nagród, około 30% więcej niż poprzednio według patch notesów. Tak więc te dwa skaraby zostały zmienione w bardzo podobny sposób. Jeżeli chodzi o strategię do farmienia, to możliwe, że będzie się to też łączyło z jakimś Nemesis Scarabem albo po prostu farmiło tak jak wcześniej. Abyss ogólnie w tej lidze nie był zbyt dobry, tak więc wymagałby teraz przetestowania, jak to wygląda. Nie jestem co do tego przekonany. Następnie mamy dwa skaraby Torment. Torment Scarab of Possession został zmieniony w ten sposób, że możemy go wrzucić 3, a nie 4, natomiast daje on teraz 1/4 szansy, że taki mob na naszej mapie będzie miał 3 Tormented Spirity, Rare Mob oczywiście. I 3 Tormented Spirity wydają się być całkiem sporą ilością, szczególnie jeśli połączymy sobie to z takim Nemesis Scarabem, który może nam dodać przykładowo 4 modifiery do takich rare mobów i oprócz tego będziemy tu mieli 3 Tormented Spirity. To brzmi jak całkiem spora loot piniata z takich rare mobów, to będę chciał zdecydowanie sprawdzić, jak to będzie wyglądało w praniu. Oprócz tego sam zwykły Torment Scarab również został nieco zbufowany. Ma on obecnie 50% szansy na to, że taki Tormented Spirit, który jest właśnie w takim rare mobie, zostanie uwolniony po zabiciu go. Tak więc ma on szansę znowu wskoczyć w jakiegoś kolejnego moba i dodać nam jeszcze więcej lootu. Ostatni skarab, który zmieniono, to Beyond Scarab of Hemophilia. Dodano tutaj linijkę, która mówi, że za zabicie rare beyondowego moba mamy 30% szans na to, że zabierzemy jego modifiery na 20 sekund, czyli jest to tak naprawdę taki bardzo biedny headhunter, który możemy sobie dorzucić do mapy, żeby powiedzmy wyczyścić ją nieco łatwiej, jeżeli faktycznie mamy szczęście i uda nam się zabrać jakiegoś moda. Raczej nic specjalnego i nie będzie to pewnie używane w jakichś endgame'owych strategiach pod zwiększenie loota. Oprócz tego w tym patchu weszło kilka bugfixów, tak więc overall gra powinna działać nieco sprawniej. Dziwi mnie troszeczkę fakt, że postanowili znerfić albo usunąć z gry bug, który powodował, że jeżeli włożyliśmy sobie do tego okienka tutaj przykładowo alchemy czy scoringi, to mogliśmy je bezpośrednio właśnie z tego małego staszyka używać na mapie, przykładowo na jakieś strongboxy, jeżeli klikaliśmy sobie te takie malutkie ikonki currency pod ich nazwą. Wydawało mi się to fajnym featurem, ale jak się okazało, był to bug, tak więc nie jest to już dłużej z nami. To taka ciekawostka, którą chciałem dodać na koniec, gdyż ja już raczej będę się żegnał. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli ten materiał Wam się przydał, to możecie zostawić lajka oraz zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych wideo związanych głównie z Path of Exile 1 i 2. Zapraszam Was również na mojego Twitcha, do którego link macie w opisie. Możecie tam zostawić followa, żeby widzieć, kiedy będę live. Z mojej strony to wszystko. Na razie, cześć.